Lżej niż poprzednio.
O wiele lepiej.
No. Zginacze bioder pracują, a nie brzuch. Ale to wcale nie musi być minus. Tym można rehabilitować kręgosłup. Całkiem zepsułeś technikę, tak? Przyznaj się. A czyli się też mobilność poprawiła?
No.
No. Kurde, ale ten wyciąg. Żeby linka nie wypadła. Ona tam jest na słowo honoru. Dlaczego odgryzłeś kawałek talerza? Okej, dobra, to zaczynamy. Teraz jaki jest twój największy problem w treningu?
Pojawił mi się problem z plecami.
Z plecami. Długo w samochodzie siedziałeś, tak? O to chodzi.
Tak, no jechałem do Portugalii samochodem w tą i we w te i bardzo długo spędziłem siedząc w tej pozycji.
Okej. A tak poza tym, z barkiem już problemu nie masz. Co tam chyba jeszcze był kręgosłup tak przy treningu. To też już nie masz problemu z tym?
Nie, ewentualnie czasami jest takie mocniejsze napięcie w barku, jak coś źle się ułożę od jakiegoś ćwiczenia, ale ogólnie nie mam z nim już takich bóli jak kiedyś.
Mhm.
Nic takiego nie ma.
Okej, dobra. Przejdziemy teraz do dołu ciała, zobaczyć, jak z tym kręgosłupem wygląda sprawa. Wcześniej było tak, że zginacze z bioder były bardzo słabe. Zarówno te, które zginają biodro przy prostym kolanie i przy zgiętym. Mocno do mojej ręki noga. Tutaj. Trzymaj mocno. Okej, i tak powinno być. Teraz bez szans, żeby to przepchać. Tutaj z całej siły. A wcześniej mogłem sobie ręką tą nogą manipulować. Niestety nie ma nagranego tego, więc no nie udowodnię, że tak było.
Ale tak było.
No ale tak było. Okej, super. Bardzo dobrze. Teraz drugi zginacz, czyli prosty uda głównie. Trzymaj na maksa proste kolano. Prosto, prosto. Tutaj też było bardzo mało siły. Trzymaj. Okej, jest bardzo dobrze znowu. Trzymaj mocno. Okej, super. No, to jest bardzo dobrze. Rzadko kiedy jest aż tak fajna siła.
Właśnie bardzo mi to się uruchomiło, jak zacząłem na zwisach. Musiałem właśnie brać te nogi. Wznosić nogi do góry.
No właśnie to miało na celu to ćwiczenie, wzmocnić zginacze.
Na początku ledwo dawałem radę, ale potem to już było coraz lepiej.
Właśnie jak jest unoszenie nóg na drążku, to się mówi, że no tam zginacze bioder pracują, a nie brzuch. Ale to wcale nie musi być minus. Tym można rehabilitować kręgosłup. Właśnie w takiej wersji, jak to się właśnie robi z naciskiem na zginacze bioder. O, w takiej właśnie wersji, gdzie kolano jest idealnie proste, stopa jest w takim ustawieniu i robi się to jednonóż, czyli tylko jedną nogę się podnosi. To jest bardzo częsty brak u ludzi trenujących. Brak siły właśnie w takim ruchu podnoszenia nogi, w zwisie na drążku na przykład. I to jest bardzo ważne, żeby ten prosty uda był silny. Wtedy podziękuję i biodro, i kręgosłup, i kolano.
Oczywiście też musi być przy tym mobilny, nie tylko silny w skróceniu. Trzeba też go trenować w rozciągnięciu, więc trzeba to też dobrze wszystko zaplanować. Zgadza się?
Zgadzam się.
<laughs> Dobra. Mówisz, że przy takim ruchu szeroko weź daj ręce.
I tak, do lewej, pełen zakres, nic nie czuję.
Tutaj. Aha.
Do prawej już zaczynamy się taką blokadę, że ciężko jest wyciągnąć.
Okej.
Teraz nie mam bólu, ale normalnie się pojawia przy tym ból.
Okej. Czyli jak po tej stronie masz, to tutaj czujesz blokadę.
Tak.
I to jest taka blokada mięśniowa?
No tak, właśnie o tutaj.
Okej. Chcę w takim razie, żebyś wstał i zrobił skłon, dobra?
Jak wstaję, to po prostu czuję, że to bardziej czuć po prostu.
Okej. A zrób teraz skłon, że tak jakby bardziej do tej nogi, dobra?
Tutaj.
Tak, no. Tylko wiesz co, staraj się tak, nie skręcać miednicą, tylko miednica jest w jednym miejscu, tylko żeby był ruch kręgosłupa.
No to ciężko, bo się robi. Napina się.
A z drugiej strony zobacz.
Jest łatwiej.
Łatwiej, okej. Spięły się prostowniki kręgosłupa z jednej strony i będzie trzeba zająć się rotacją kręgosłupa w większym zakresie. Czyli żeby po prostu wzmocnić rozciągnięciu, prawdopodobnie to da od razu efekt i zaraz się przekonamy.
A jeżeli chodzi o te prostowniki, to miałem tendencję taką, że mi się spinały i fizjo musiał mi je rozbijać, ale to tylko było rozbicie i problem nawracał zawsze po jakimś czasie.
Okej, czyli one długo ci już się nie napinały po tym, jak zaczęliśmy współpracować.
No nie.
Dopiero te długa podróż to włączyła. Zobaczmy w takim razie, czy ten brzuch działa rzeczywiście, bo wcześniej tak nie bardzo działał, w szczególności jeśli chodzi o funkcję rotacji kręgosłupa. Połóż się na plecach, trzymaj mocno. Okej, dobra, spoko. Trzymaj teraz tak, nie pozwól ruszyć, ręce szeroko. Dobra, dawaj. Okej, spoko. Dawaj tu. Okej. A co czujesz, jak cię dotknę? Boli?
Nie.
Nie boli.
Jeszcze nie.
Dobra. A pchaj teraz mocno nogami. Spróbuj chwycić. Mocno, mocno, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Bez bólu?
Bez.
Dawaj tu mocno. Dawaj. Okej. No tak, tutaj troszkę się wyciszyły te skosy. Nie są to tak aktywne, jak powinny być. Dobra, zaraz spróbujemy je włączyć. Prawdopodobnie przez to te lędźwia się napięły z jednej strony. Pięty do ściany, łopatki do ściany. I teraz zrób skłon do boku, maksymalny. Ręce na... Szerzej stań, szerzej stań. I ręce na nogi, tak? I skłon do boku. I zobaczmy, dokąd dojdzie ręka.
Tu do okolicy dołu rzepki.
Ale mi się napięło to.
Z tej strony ci się napięło?
Z tej, znowu.
A z tej, okej, dobra. Zobaczmy, jak z tej będzie. No jest minimalnie gorzej tak naprawdę. Niewiele, ale w odczuciach jest różnica u ciebie.
No, jak próbuję się zapiąć do tej strony, to czuję, że mi się napina całe tutaj to co napięłem.
Napięciowo. A z drugiej strony czujesz, że się to rozciąga, czy nie?
Że w tą?
No.
Nic nie czuję.
A rękę podnieś, tak o.
No to czuję, że tutaj napina, ale tutaj o.
Tam. Jeszcze, o tam jeszcze, tak, tak dalej. Czujesz w tym miejscu? Tutaj czy nie?
Tutaj nie, tylko tutaj na boku.
A, okej, dobra. Czyli tam z powięzią takiego raczej nie ma problemu. Zaraz jeszcze się upewnimy. To zrobisz, tak, Klaudiusz, który jest za kamerą, zrobisz takie pozycje, takie ćwiczenie, w takiej pozycji śmiesznej. Czyli tak, ta noga przekracza tutaj oś ciała. Wtedy ta miednica z tej strony wymusi obniżenie się tej miednicy. Wymusi się obniżenie z tej strony kolca biodrowego. I w takiej pozycji zrobisz skłon też trochę do tej nogi. O tak, tutaj. I zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na ten prostownik. Szukaj takiej pozycji, żeby się najbardziej ciągnęło. Tutaj się trochę posugerujemy odczuciami. Dobra, twoja kolej teraz. A bardziej do nogi z przodu zrób skłon.
O to czuję teraz tutaj.
Tutaj teraz czujesz, tak?
Tutaj mniej, tutaj czuję. Tutaj już przejmuję jakby napięcie z tej nogi bardziej czuję.
Okej, a spróbuj na ugiętej nodze z tyłu bardziej. W kolanie. Troszeczkę tak, no. Tak się powyginaj dziwnie.
Teraz mniej.
Teraz mi, okej.
To tutaj jest najbardziej czuję teraz.
Tu najbardziej, dobra.
W tym miejscu.
A w drugą stronę spróbuj. A tam trochę bolało.
Tutaj czuję, że się napina.
Mhm.
A tu jest takie napięcie, co może przejść w ból, ja bym pewnie bardziej się spiął jeszcze.
Okej, dobra. I tak, nie możemy obniżyć wyciągu, więc my się obniżymy. Uklęknij sobie, tak. Dobra, i wyjdź teraz do przodu trochę. Cię bardziej rozciągnie. Jeszcze. Dobra. Teraz noga. Kolano, tak. Skręć się. Patrz na ręce. Kurde, ale ten wyciąg chodzi. Żeby linka nie wypadła. Ona tam jest na słowo honoru.
W takim rozciągnięciu już.
No nic nie czuję przy tym na razie.
No dobra, rób, rób, rób. Chyba że za lekko o to chodzi. Dawaj, dołóż ciężaru. O.
Czekaj, bo ja miałem nogę tam z przodu, czy?
Tak. A pomyliłeś się.
No właśnie.
Ja się też pomyliłem, dobra. Ja się skupiam na nagrywaniu zamiast miednica sztywno.
No.
Zrób tak z 6 razy chociaż jeszcze. Jest? Dobra. I przetestuj jakoś te dolegliwości. To, co zazwyczaj ci dawało, to zrób.
No jest mniej jeszcze.
Jeszcze mniej, okej. Też jeszcze w leżeniu na plecach miałeś to przesunięcie nóg na boki.
Ogólnie czuję, że mogę niżej zejść też.
O, czyli się też mobilność poprawiła.
No.
Okej, to dawaj ten, na matę, zobaczmy. Nogi.
Dobra, najpierw do tej lewej.
No. O, dotyka.
No.
Czujesz jeszcze napięcie, czy nie?
Właśnie jest tak samo jak z lewej. Czy... No może nie mam pełnego zakresu, ale w ogóle nic mi nie ciągnie.
Okej, czyli w odczuciach jest tak samo.
W odczuciach nie. W odczuciach jest lepiej, czuję taką ulgę bardziej. Nie ma takiego napięcia jak wtedy.
Ale w sensie tak samo jak druga strona jest w odczuciach, tak?
A. No. Może nie jest tak w pełni w zakresie ruchu jak tamta po lewo, ale w ogóle nic nie czuję.
Okej, super. Stabilnie się. Dawaj. Okej, dobrze. Fajnie. Jest tutaj poprawa. Czułeś tę poprawę też?
No.
Dobra, dawaj. No, dużo pewniej, okej, super. No, ten test jest bardzo, bardzo ważnym wyznacznikiem, jeśli chodzi o ból pleców kręgosłupa. I test jest teraz dobrze zaliczony, wcześniej był tak średnio. Okej.
Jak wstawałem teraz z maty, to właśnie czułem też mniejsze napięcie, bo normalnie jak wstaję, to coś tutaj napina, a teraz tego nie było. Praktycznie w ogóle.
Okej, super. Czujesz to napięcie w plecach jeszcze? Nie wróciło?
Nie czuję. Bez napięcia. Fajnie.
Elegancko, że nie wraca. Ostatnio Klaudiusz zapomniał, jak się robi ciągi, bo się coś chyba naoglądał jakichś filmików i zaczął coś kombinować, a było dobrze. Zaraz zobaczymy. No, no, no.
Trzeba będzie dołożyć.
No, przeciwwagi trzeba. Mocny wdech. I pamiętaj o swoim błędzie, jaki robiłeś, czyli leciałeś napięty za mocno. Wyżej troszkę biodra. I teraz zrób depresję łopatki. Mocny wdech.
180 lekko dzisiaj musisz zrobić, bo ostatnio zepsuł technicznie i nie zrobił. A to by...
Szło na 5, a zrobiłem na 1.
No miało być na 5, a nawet jeden nie było, bo się naoglądał pewnie.
Nie, już zrobiłem przez 180 na 5 raz.
No to, a raz tak, ale...
Zrobiłem, a potem miesiąc później podchodzę i jedno poszło, już więcej nie chciało iść.
A no, tak właśnie było. Bo całkiem zepsułeś technikę, tak? Przyznaj się.
No, nie przyznam się do takich rzeczy.
<laughs> <laughs> Zaraz będzie filmik, wrzucę, jak źle robi, a jak robił dobrze.
Tu jest wszystkie, może ja sobie wezmę.
No, możesz i ze stojaka też. 40, czyli tyle co nic dla ciebie. Robiłeś 150 na 15, tak?
Nie, na 10 poszło.
Na 10, okej.
130 było na 15 maksimum.
Dobra, dawaj. Jak odczucia?
Umiarkowanie, nie jest jakoś ciężko, ani też nie było lekko, po prostu był lekki opór na początku, potem jak startowałem, to poszło.
Dobra, no to jest bez skupienia to. Jak się skupiłbyś, to by było lekkie. Lecimy dalej. Pas już powinien być wcześniej założony, ale padło z głowy. Ale mocny wdech. Jak?
Lekko.
Lekko.
Bardzo lekko.
Lżej niż poprzednio.
O wiele lepiej.
No. No mówiłem, że wystarczy się skupić agresywnie i od razu fruwa. Jest skupienie. Jest 180, ale jeszcze o tym nie wie. Dostał wskazówki techniczne. Będzie się trzymać, to będzie lekkie. Oj, mocno noga. Mocny wdech. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie było tak źle, ale 180 podniesione. Nie było tak źle, jak mi się wydawało na początku, jak przyjrzałem się na filmie, więc cel spełniony. 180 jest. Jak plecy pociągu? Czy czujesz tam napięcie? Wróciło?
Nic nie czuję.
Dobra, super. Od razu zobaczymy klasyk. Oj, dawaj jeszcze, czekaj, dawaj jeszcze. No. Jeszcze się przyjrzę. No, spoko, dobra. Jeszcze raz?
Strasznie, że strasznie lekko idzie.
<laughs> A nie robiłeś klasyka ile czasu?
No, z rok prawie, no bo w sumie jak nie ćwiczyłem, bo miałem ten uraz, bo się bałem, bo mi namówili, żeby nie ćwiczyć. I potem jak wróciłem, to robiłem tylko sumo. A to ile to?
Możliwe, że klasyk będziesz miał silniejszy niż sumo.
A co to ile to jest? 120, 140, nie?
140, no. Lżej niż sumo, 140?
Na sumo nie liczyłem, ale wydawał się strasznie lekki ten ciąg. W sensie taki... Logicznie mi, jakby łatwo mi to szło w głowie, że pójść do góry, nie myślałem nad niczym, po prostu szło.
To jest potencjał duży. Dobra, sprawdzamy też przysiad. Zobaczymy tutaj symetrię. Dla pewności tylko, bo żadnych dolegliwości w przysiadzie nie ma. Dobra, ładnie. Dlaczego odgryzłeś kawałek talerza?
Mało dzisiaj jadłem.
<laughs> Dobry był chociaż? Zielony to...
Ktoś jest głodny, to wszystko mu zasmakuje.
<laughs> Z sałaty chyba jak zielony. Dobra, okej. Tutaj z łokciem trzeba. Nie wiem, czy to nawykowo. Trzeba się przyjrzeć łokciom. Czemu tak? Jeden jest troszkę wyżej. Zaraz zobaczymy, jak dołożysz. Przysiad robi w butach, ale bez butów z podbiciem też robi ładny. Po prostu teraz jest tak ustalony w planie, to tak też sprawdzamy. Tak samo z pasem, też teraz jest w planie, więc sprawdzamy też w pasie. No ładnie. Ładnie, dobra. Okej. Coś myślałeś o łokciach? Zmieniałeś?
No teraz jak wchodziłem, to myślałem właśnie, żeby wziąć się bardziej tak jakoś... Starać się dopchnąć równo.
No ładnie było. O czym konkretnie myślałeś?
Tak biorę wdech, to żeby je tak... Nie wiem, spiąć ze sobą.
Jakbyś chciał do siebie przybliżyć? Te dwa łokcie?
No, no.
A okej, no to jest dobry sposób. No będziesz tak robić w takim razie teraz za każdym razem, dobra? Okej, to mamy tyle. Więc tak, jesteśmy po konsultacji. Czy jesteś z niej zadowolony? To udało się to ustalić?
Tak. Szczególnie, że efekty już były na miejscu w większości, to nie ma co oszukiwać, jeżeli efekty są od razu, to co będzie potem, jak się będzie to robiło systematycznie.
No, to jest właśnie najważniejsze, żeby nie zakładać, że coś pomoże, tylko jeśli ma działać, to żeby to było pewne, jeśli się da zrobić. Czasami tylko można zakładać, jeśli jest jakiś taki problem, mniej typowy. Czy masz jeszcze jakieś pytania co odnośnie tego wszystkiego?
No to moment nie nasuwają mi się żadne pytania.
Podsumowując, naprawiliśmy plecy w cudzysłowie. Zniknęły objawy od razu i nie wracają póki co po tych paru godzinach.
Mhm.
Poprawiliśmy mobilność w barkach, w rotacji wewnętrznej, zewnętrznej i też w zgięciu. Poprawiliśmy ciąg, chociaż tam dużo nie było do poprawy. Depresję łopatki.
No, udało się aktywować.
Tak.
Miałem z tym problem.
I dół czworobocznego. Zębaty w dolnej pozycji też przecież.
No to była mega różnica dla mnie.
Przy rękach tutaj, no tutaj była duża zmiana. Pewnie jeszcze coś, no ale to wszystko jest na filmie. Wracamy w takim razie do sklepu teraz idziemy. Na zakupy. Na stejki. Jesteśmy pod sklepem, czas na anaboliczne zakupy.
Trzeba się najeść.
Tak, więc już jest po wszystkim. Zakupy zrobione, konsultacja zrobiona. Czy coś byś dodał do tego wszystkiego? Co by można było poprawić? Coś ci się nie podobało? O, to jest ważne. Co można byłoby lepiej zrobić w tej konsultacji?
Na pewno ja mógłbym być bardziej otwarty z tym, co mi dolegało wcześniej i mówić o tym na bieżąco, bo tak z konsultacji to nie mam żadnych problemów ani jakichś obiekcji.
Trudno. <laughs> Warto szukać okazji, żeby się poprawić. Ale może ja coś znajdę, jak obejrzę film. Coś, co mogłem lepiej zrobić. Okej, to tyle. Dzięki za spotkanie i do następnego. Okej, Klaudiusz już pojechał, a ja zapomniałem dodać, że mogę pomóc również Tobie. Jeśli masz problem z nawracającymi kontuzjami lub nienawracającymi, jeśli chcesz jednocześnie pobić rekordy swoje, jednocześnie lecząc te kontuzje, lub chcesz też zapobiec nowym kontuzjom, to umów się na bezpłatną rozmowę ze mną, klikając w link tutaj i wtedy sprawdzę, czy jestem w stanie Ci pomóc.